Hej kochani, witam was w moim pierwszym odcinku na kanale Mija2862. Będę nagrywała tylko Blockstarplanet. I nie będę jak inni youtuberzy, czyli nie będę nagrywała tylko parkourów. Od razu mówię, że nie jestem najlepsza w budowaniu jakichś na przykład właśnie parkourów albo skinów. No, z tego nie słynę. Będę po prostu nagrywała grę Blockstarplanet. Przepraszam, ale wiecie, mój pierwszy odcinek, więc czasem będę się zacinała albo przejęzyczała, więc nie wiem, może po prostu pójdziemy do kopania. Może mój pierwszy odcinek to właśnie będzie kopanie. Ok, kochani, jesteśmy już na kopaniu, więc napiszę, że nagrywam. Kto kopie ze mną? Na początku może pozbieramy sobie trochę właśnie glinki. Aha. Okej, dobra. Idę gdzieś. W ogóle jakby ktoś nie wiedział, to tutaj jest taka jaskinia też do kopania. I myślę, że tu będziemy kopać, żeby... Albo... Okay. Idę po tą Alicję. Właśnie czasami po prostu się zacinam, wolę czasami nic nie mówić, żeby kopać. Tu jest. Halo, tu, halo. Tutaj, chodź, chodź. Tu będziemy kopać. Co pić, co pić. Okej. Właściwie moją techniką jest właśnie takie kopanie co 5. Pewnie większość z was tak robi. Aha. Spoko. Kop, kop, a nie zbieraj kryształy. Ojej. O, o. O kurde. To żeśmy się wkopały. Na bank nie skuje. A jednak. No proszę. Okej, to może ja na chwilę zatrzymam nagrywanie, dopóki nazbieram sobie za 50, na laser za 50. Więc widzimy się za chwilę. Okej, kochani, jestem. Jednak postanowiłam sobie nazbierać za laser za 25 i myślę, że gdzieś będzie jakaś jaskinia albo skarb, to wtedy nazbieram za 50. Widzę, że ona dała boom. No, spoko. Dobra, ale może już zacznijmy kopać, co?
Na pewno będę też nagrywała parkoury, ale od razu mówię, że nie jestem jakimś mistrzem. I będę robiła na przykład jakieś challenge. No, może mój drugi odcinek to będzie właśnie challenge, że na przykład nie wiem, <laughs> co mogło być tym challenge'em, ale na przykład wychodzę z kopalni tylko wtedy, gdy ktoś będzie miał skarb. O, na przykład taki challenge. I w ogóle prześwituje mi tu jaskinia i pewnie zaraz ona tutaj będzie. W ogóle nie jestem jak... O, wiedziałam. W ogóle... Dobra. No i teraz jak wyjdziemy. Mądra jesteś, Boże, ja nigdy nie mam właśnie czegoś takiego... O, no proszę. Nigdy nie mam czegoś takiego, że jak właśnie wylądowałam koło dynamitu, to ja go nie rozsadzam. Choć tyle rozumu mam. Także brawo, brawo, mądra jesteś. Ribli. Uff, nudzi mi się. Aha, piękny, fajny motylek. Czy ślimaczek? Ślimaczek chyba. Oj, ludzie. Właśnie, wiecie, ja się czasami zacina, bo wolę czasami, przyzwyczaiłam się, że kopię nic nie mówiąc. Chociaż z reguły jestem gadułą. <laughs> Przyznam się. I od razu wam mówię, że to, że nie jestem VIP-em, nie znaczy, że nie warto oglądać mojego kanału, tak? Bo nie wiem czemu, ale po prostu no. Jak oglądacie, to fajnie, a jak powiecie, że na przykład nie jestem VIP-em i mnie nie oglądacie, to też wasza decyzja. Ale no. Ogólnie szczerze wam powiem, że bardzo lubię Nastix i